Dzień dobry, dzień dobry. Nie od dzisiaj wiadomo, że nieszczęścia chodzą parami. Nie tak dawno publikowałem filmik z tego mieszkania, gdzie z dnia na dzień wyprowadził się najemca, zostawiając po sobie sporo brudu, ale też trochę zniszczeń. I dzisiaj znowu jestem w tym mieszkaniu, ale dzisiaj sytuacja jest trochę gorsza. Po pierwsze, mam zaległości w płatnościach za jakieś półtorej miesiąca. Po drugie, kiedy chciałem się spotkać z najemcami, żeby rozwiązać ten problem, porozmawiać i podpisać porozumienie regulujące wszystkie kwestie, to okazało się, że mieszkanie jest opuszczone, uciekli, klucze zostawili w skrzynce. A po trzecie, w złości w czasie ucieczki albo na chwilę przed ucieczką postanowili też parę rzeczy zniszczyć. Allegrowiczów nie polecam i podpowiem na koniec, o kogo chodzi, bo prawdopodobnie gdzieś w okolicy będą szukać mieszkania do wynajęcia, więc zalecam ostrożność. A jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak mnie, staremu wydawałoby się wyjadaczowi, zdarzyło się, że mam nieuregulowaną płatność, mieszkanie porzucone, a do tego jeszcze zniszczone, żeby nie powiedzieć zdemolowane, to o tym będzie dzisiejszy odcinek. Zapraszam do oglądania. Popatrzmy, co naszym milusińskim udało się tu zmalować. Przy czym zmalować brzmi dwuznacznie, bo na koniec próbowali coś jeszcze tuszować. Jak przyszedłem, to zastałem farbę, zastałem wałek i były jakieś próby malowania sufitu, ale dość nieudolne, bo skończyło się kompletnym zamalowaniem oprawek halogenów, więc to będzie gorzej doczyścić, mogli to już zostawić. Lodówka była pełna żarcia, w szafkach było pełno garów, wszystko to spakowałem i wyrzuciłem, lodówkę wyłączyłem, było nawet jakieś napoczęte udko kurczaka. No ale nikomu to do niczego niepotrzebne, a to oznacza, że uciekali w pośpiechu. Jeżeli chodzi o baterię, no nie wiem, jak można coś takiego wyrwać, zepsuć, ale udało się, mili Państwo. Bateria, jeżeli nie będzie jakiejś moc, możliwości, żeby to przykręcić, a kręcę, kręcę, nic się nie dzieje, to prawdopodobnie będzie do wymiany. Jak zerkałem, czy coś jest w szafkach, w szufladach, to front tutaj został mi w ręce. W mieszkaniu jest okropnie brudno. Jakby nikt od października, od kiedy Państwo mieszkali, a przypominam, że jest lipiec, nie sprzątał. Syf jest w szafie, syf jest w komodzie. Oczywiście kolejny abażur papierowy do wyrzucenia. Zabawy musiało być co niemiara, bo tym razem szanownym najemcom udało się złamać aż cztery deski z tej strony i dwie deski z tamtej. Poprzedni najemca chyba tylko dwie zniszczył, także całkiem nieźle się zachował ten poprzedni. W oknach rolety były dwie, teraz nie ma tutaj rolety. Dodatkowo to było naprawiane, ten odbojnik jest po to, że to się może przyhaczyć przy otwieraniu okna, no ale nie przeszkodziło to uszkodzić ponownie. Co więcej, nie przeszkodziło to uszkodzić również w drugim oknie tej, tego samego elementu.
Tu z myślą o tym, jaki niedobry jest ten właściciel, bo chce od nich pieniądze, które mu się należą, przed ucieczką postanowili jeszcze pewnie pociągnąć, nie wiem, czy z buta, czy z piąchy. A, ja temu nic, paniowi hultajowi pokażę, będzie się miał spyszna. No i w związku z tym stolik w zasadzie nadaje się do wyrzucenia. Ach, podobnie e, dostały po głowie drzwi od łazienki. No bo w zasadzie to wszystko jest wyłamane. Te listwy są połamane, tu też nie ma listwy, drzwi się nadają do wymiany. W swej łaskawości mistrzu zostawił mi części tutaj, a nuż z tego coś sobie skleję. No ale nie będę sklejał. W łazience też jest syf, boiler prawdopodobnie działa, bo jak uciekli, to jeszcze była ciepła woda, więc być może przed ucieczką zażyli kąpieli. Nie wiem, czy działa pralka. Sufit jest mega uświniony, w zasadzie jest żółty, nie widać tego na filmie, ale przed oddaniem najemcom mieszkania był biały. No i tutaj jeszcze, co wymaga też sporych umiejętności, chyba było zrobione czymś, nie wiem, w złości, udało się zrobić dziurę w kafelce. Jeszcze o jednej rzeczy nie powiedziałem. Okno. Okno się nie domyka, nie da się go domknąć. Mam nadzieję, że to będzie tylko kwestia regulacji, bo albo tak, albo tak, no ale nie da się go zamknąć. Kiedy pod koniec czerwca uświadomiłem sobie, że ciągle tej płatności nie ma, jestem zwodzony kolejnymi pustymi obietnicami, to postanowiłem trochę przykręcić śrubę i sprawę bardziej konkretnie zacząć traktować. Pan był akurat w tym czasie w Poznaniu, w nowej pracy, gdzie czyścił jakieś cysterny, miał przyjechać dopiero w niedzielę, więc umówiliśmy się, że płatność będzie w poniedziałek. No i że do tego poniedziałku poczekam. Dzięki temu kupił sobie dokładnie kolejny tydzień mieszkania za darmochę. Kiedy okazało się, że w poniedziałek tej płatności nie ma, a oczywiście nie odbierał telefonów, nie odzwaniał, zresztą to było dość regularne, że kontakt był utrudniony, pani też w ogóle nie odbierała telefonów, zakładając, że chyba chłopak to wszystko ogarnia. Wszystko w myśl zasady, że jak zamknę oczy i nie widzę, to problemów nie ma, zamiast stawić im czoła. Tak niektórzy działają, nic na to nie możemy poradzić. Kiedy w poniedziałek tej płatności nie było, to napisałem wprost, że oczekuję, że będzie jutro albo nie, spotkajmy się o osiemnastej, podpiszemy sobie porozumienie stron rozwiązujące umowę i państwo się wyprowadzicie. No, gdzieś tam es em esowo dostałem potwierdzenie, że okej, przygotowałem porozumienie w zasadzie trzypunktowe. Cztero w sumie. Pierwszy punkt, że rozwiązujemy umowę z dniem szóstego lipca za porozumieniem stron. Drugi, że ta zaległa faktura będzie uregulowana do dziewiątego, czyli do końca tygodnia. I dwa punkty dotyczące jeszcze uregulowania płatności za te sześć dni lipca i prądu, który się pojawi też za te sześć dni lipca, ale dopiero pod koniec miesiąca. W tych dwóch ostatnich punktach mogli nawet wskazać daty, kiedy zobowiążą się te pieniądze uregulować. Jedynie tą zaległość chciałem mieć zapłaconą do dziewiątego, czyli do tego piątku, bo dzisiaj nagrywam filmik, jest siódmy lipiec. Jak przyjechałem o osiemnastej, okazało się, że w mieszkaniu nikogo nie ma. Jak zadzwoniłem, to dostałem es em es a, że klucze są w skrzynce. Wziąłem klucze, wszedłem i zastałem cały ten bajzel. Napisałem do pana, że mieszkanie jest ciut zniszczone, nadgryzione, zębem czasu może nie, ale użyciem i że albo przyjedzie tu przez w przeciągu piętnastu minut, albo wzywam policję. Odpisał, że policją to mam go nie straszyć, a gdybym poczekał jeszcze te dwa dni, to on by tu wszystko odpicował i zapłacił tak, jak obiecywał. Przypomnę tylko, że obiecywał to już niejednokrotnie i przez poprzednie kilka tygodni, pomimo tych obietnic, nie udało mu się zapłacić. Wyrzuciłem wszystko, co było niepotrzebne, łącznie z tymi rzeczami z lodówki, wymieniłem wkładkę. Przy okazji taka porada. Mam kilka takich wkładek rotujących pomiędzy mieszkaniami i zawsze po zmianie najemcy wymieniam przynajmniej jedną. Po co? No bo gdyby się okazało, że poprzedni najemca gdzieś tam ma dorobione klucze i po kilku tygodniach chciałby przyjść, zobaczyć, jak się mieszka nowemu, no to taka wymiana wkładki to uniemożliwi. No dobrze, to co nie zagrało i kto jest temu winien? Ja, ja i tylko wyłącznie ja. Po pierwsze, przyzwyczaiłem i siebie, i najemców do tego, że mogą mieć pewne opóźnienia, że te płatności zdarzają się później i że to jest normalne, nawet jeśli naliczałem im z tego tytułu dodatkową opłatę za brak płatności w terminie, która była przewidziana w umowie. Po drugie, to, że musiałem skupić się na nowej pracy i nadal się skupiam, też trochę wyłączyło myślenie o mieszkaniu, myśli były w innym miejscu. Po trzecie, to, że naturalną zdolność mam taką umiejętność obdarzania ludzi zaufaniem, czyli zapowiedziałem się z wizytą. Gdybym tu wpadł niespodziewanie, to być może uniknęlibyśmy zniszczeń, bo by tego nie zdążyli zrobić. Może mieliby przy sobie jakieś sto dwieście złotych i mogliby co nieco uregulować. A tak wiedzieli, że przyjdę, zapakowali wszystko, co potrzebne, resztę zostawili, żeby sobie frajer wyrzucał, a przy okazji jeszcze podniszczyli mieszkanie. A, i jeszcze jedno. Trochę zawaliłem selekcję najemcy, bo w dobie kowida, kiedy to mieszkanie nie cieszyło się jakimś zainteresowaniem, obniżyłem cenę, a jeśli jest tańsze, to jest bardziej dostępne dla ludzi o mniejszej zasobności finansowej, czyli przyciąga ciut gorszy sort najemców, którzy mają mniej kasy albo są mniej stabilni finansowo, ale to też była moja decyzja, a co za tym idzie, moja wina. Wróciłem do mieszkania po kilku dniach, żeby już je tak finalnie przygotować do najmu i uzupełnić braki. Także zamiast jednego dużego laka mam teraz dwa małe laki. Kupiłem roletę, którą za chwilę zamontuję. Kupiłem lampę, tym razem już nie z papierowym abażurem. Skoro najemcy go niszczą, to może z taką pójdzie im trochę trudniej, a ta kosztowała bodaj dwadzieścia dziewięć złotych. No i mam też krzesło, bo zapomniałem wtedy powiedzieć, że w mieszkaniu były dwa. Dwa czarne, składane ikeowskie krzesła Terie. O dziwo Ikea już nie robi czarnych, więc kupiłem białe, będzie jedno czarne, jedno białe.
I za chwilę powiem, co w takich sytuacjach może Cię ochronić, jak zwiększyć swoje bezpieczeństwo przy wynajmie, co musisz mieć, chociaż to będzie takie słabe mądrzenie się, bo ja to stosowałem i mnie to nie ustrzegło przed tymi brakami. Ale zanim do tego dojdziemy, zanim do tego przejdziemy, to kilka słów o samych najemcach, bo obiecałem, że będę ostrzegał przed nimi.
Pani Justyna W. Zamieszkała w Sosnowcu, rocznik dziewięćdziesiąty siódmy, z tego co mówiła, pracuje w Biedrze. I pan Radosław H. Przez samo H, chociaż w stosunku do mnie zachował się tak, jakby jego nazwisko zaczynało się na literkę C H i było takim krótkim, kolokwialnym określeniem męskiego przyrodzenia. Także pana Radosława pozdrawiam bardzo serdecznie, a generalnie parał się różnymi rzeczami, z tego co wiem, to trochę pracował w gastronomii, a ostatnio, tak jak wspominałem, czyścił jakieś cysterny. I ta para może gdzieś tutaj w okolicy Sosnowiec, Będzin, Czeladź, być może Katowice szukać mieszkania, także absolutnie nie polecam, chyba że lubisz taką jazdę, jaką ja przeżyłem, to wtedy idź w to bez wahania.
Więc jakie mogłyby być te mechanizmy, które przynajmniej w teorii mogą Ci się pomóc bardziej zabezpieczyć, choć w moim przypadku się nie sprawdziły, a otoczenie prawne mamy no niestety takie, że gdyby nawet ktoś był bardziej kumaty, to nie dość, że nie płaci, jeszcze mógłby mieszkać i nie mógłbyś nic z tym zrobić, bo na przykład powoływałby się na ustawę covidową i brak eksmisji. No, taki mamy klimat. Ale co ja takiego robię, co do tej pory zawsze się sprawdzało? Po pierwsze, zawsze miej wszystkie osoby wpisane do umowy, z którymi przychodzi Ci później współpracować. Żebyś nie miał takiej sytuacji, że przychodzi para, ty tylko podpisujesz z jedną, no bo potem może się ta druga wykręcić, powiedzieć ok, umowa była z nim, to on zniszczył, to on nie płacił i tak dalej, ja tu tylko przebywałem, przebywałam. A tak masz możliwość dochodzenia swoich roszczeń od obu stron. To po pierwsze. Po drugie, zawsze stosuję taką ankietę do umowy jako załącznik, gdzie proszę o podanie dodatkowych numerów kontaktowych do osób, z którymi mogę się na przykład w razie jakiejś awarii skontaktować, gdybym nie miał, nie mógł się dodzwonić do najemcy. I to najczęściej jest jakiś brat, siostra, mama i tak dalej. W tym przypadku też tak miałem, ale to też się nie sprawdziło. Brat na przykład pana Radosława, którego ponownie serdecznie pozdrawiam, stwierdził, że nie ma z nim żadnego kontaktu już od lat i żebym nawet mu podesłał do niego numer, bo chętnie by mu tam głowę trochę posuszył o to, że zniszczył mieszkanie. Jeżeli chodzi o kolejny element, który zawsze stosuję, to jeśli nawet masz dowód osobisty, w którym nie ma adresu zameldowania, staraj się ten adres zameldowania ustalić i wpisać do umowy. Dlaczego wierzyłem, że mi to pomoże w tym przypadku? Ano, i to będzie ciekawa historia. Ano, sprawdziłem sobie w umowie, będąc tutaj, że jestem jakieś sześć kilometrów od miejsca zamieszkania pani najemczy, najemczyni. Najemczyni. Więc nie czekając, wsiadłem na rower, bo akurat na to spotkanie przyjechałem na rowerze, no i pojechałem do Sosnowca. Ding dong, zadzwoniłem domofonem, powiedziałem, że jestem właścicielem mieszkania. Mama pani wpuściła mnie. Zupełnie spokojnie wszystko opowiedziałem, bez żadnej agresji, bez niczego. Pokazałem umowę, pokazałem rachunki. Mama była zdziwiona bardzo i stwierdziła, że dowiedziała się dopiero dzisiaj, kiedy córka przyszła z tymi wszystkimi ciuchami i powiedziała, że chwilowo musi u niej pomieszkać. Ale odbyliśmy przemiłą konwersację.
I mama na koniec obiecała, że to był wtorek, że dzieci do piątku zapłacą i żebym poczekał na przelew do poniedziałku, ewentualnie wtorku, bo to będzie szło z Banku Śląskiego, ale już mama zadała bardzo ciekawe pytanie. Czy córka jest stroną umowy? Ha, oczywiście była. No więc gdzieś miałem przez parę dni taki mniejszy lub większy komfort, że być może wszystko się dobrze rozwiąże i że mama trochę oleju do głowy dzieciom wleje. Ale okazało się koło środy, że pieniędzy nadal niestety nie ma. Mama już ma mnie zablokowanego na telefonie, czyli nie mogę się do niej dodzwonić. Nie będę tam jechał ponownie. Widać, dzieci przekonały ją, że, ją, że jednak lepiej jest nie płacić za mieszkanie i że w zasadzie nic im z tego tytułu nie grozi. A ja, szczerze mówiąc, po raz pierwszy w życiu mam chęć, żeby to sformalizować i dochodzić swoich praw i tych pieniędzy, które są mi winni na drodze. Najpierw jakieś oczywiście wezwania do zapłaty, bo to już wysłałem i dostałem nawet potwierdzenie z poczty, że odebrali. Później wchodzi w grę jakaś firma windykacyjna, no i trzeci element to będzie e-sąd i myślę, że tak to się skończy. Mam czas, spokojnie, wiem, że to potrwa, wiem, że być może to będzie kosztować, ale zrobię to po prostu po to, żeby ludzi czegoś nauczyć, że nie można tak bezkarnie nie płacić, potem zniszczyć czyjegoś mienia i na koniec jeszcze uciec. Czyli podsumowując, zawsze wszyscy, którzy są w mieszkaniu, mają być w umowie. Zawsze jakieś kontakty do osób jeszcze innych, które mogą Ci się przydać w sytuacjach awaryjnych. Nigdy nie wiesz, jakie to mogą być sytuacje, ale już kiedyś na przykład mama mi pomogła. Gdzieś tam wskoczyła synowi na głowę i zapłacił, kiedy się rozstawaliśmy i myślał, że kaucja jest ostatnim czynszem, a tak przecież nie jest i to jest jasno w umowie napisane. Do tego jeszcze te adresy zameldowania, bo zawsze możesz fizycznie do kogoś pojechać, zastukać. Mam ten komfort psychiczny, że to wszystko, co mogłem zrobić, chcąc załatwić to na miękko, zrobiłem. Co jeszcze? Zawsze robię taki research w mediach społecznościowych, bo młodzi ludzie publikują wszystko, więc możesz sprawdzić, czy faktycznie to jest ktoś, za kogo się podaje, jakich ma znajomych, co robi i tak dalej, i tak dalej. To też Ci pozwoli podjąć decyzję. No i oczywiście możesz też spróbować takiej nowoczesnej weryfikacji najemcy, jeśli chodzi o jego historię kredytową i tak dalej. Przy pomocy Simple Rent, o tym gdzieś mówiłem w filmiku, jak działa Simple Rent, sprawdzałem nawet na sobie, czy uda mi się taką weryfikację przejść. Także to jest dodatkowe, nowoczesne narzędzie, które możesz spróbować do tej weryfikacji najemcy dołożyć. Swoją drogą, jeżeli masz jakieś swoje ciekawe pomysły własne, które wykorzystujesz, żeby weryfikować najemców, to napisz w komentarzu i mnie się przydadzą, bo jak widać, nie zawsze ta weryfikacja najemcy działa i być może przydadzą się widzom. Także zapraszam do wpisywania też jakichś swoich patentów.
Poza takimi, że o, jakby mi ktoś coś takiego zrobił, to bym go wywiózł do lasu. Nie wywożę ludzi do lasu.
Wolę to załatwiać, nawet jeżeli będzie trwało na miękko, na spokojnie. Jeżeli jest z kim rozmawiać, to rozmawiać, podpisywać jakieś porozumienia i tak dalej, i tak dalej. Pamiętaj, dla mnie najważniejsze jest to, żeby jak najszybciej odzyskać swoją własność i jak najszybciej ponownie ją wynająć. Jeżeli mam się gdzieś tam z kimś kłócić, dochodzić o swoje, to niech to się dzieje na boku niejako, poza samym mieszkaniem w rozumieniu tego, że mieszkanie ma po prostu znowu jak najszybciej zacząć pracować. I to jest idea, która mnie przyświeca. Nie mam frajdy z tego, że
Kogoś dojadę, że go w sądzie zniszczę, że naślę na niego policję i coś tam jeszcze, coś tam. To.
to mnie nie kręci. Powoli ja swoje wyegzekwuję, natomiast mieszkanie jak najszybciej ma trafić ponownie do najmu, bo o to w tym biznesie chodzi. Taka mi się jeszcze refleksja nasunęła, że ludzie często kozaczą, dlatego że czują się anonimowi. I teraz nie ma lepszego sposobu niż odrzeć ich z tej anonimowości. Wyobraź sobie na przykład taki publiczny komentarz na czyimś profilu na Facebooku. Grzeczny komentarz. Dzień dobry, czy mógłbym prosić o uregulowanie w końcu zaległej płatności? I wszyscy znajomi tej osoby nagle wiedzą, że coś jest nie halo, że komuś wisi kasę. Albo na przykład postukanie po sąsiadach w bloku.
Dzień dobry, szukam pana Radosława albo pani Justyny. Nie wiecie państwo, czy tu gdzieś mieszkają? Bo niestety są mi winni pieniądze.
I wtedy cała ta lokalna społeczność nagle wie, że tu mieszka ktoś, kto ma długi. Być może to jest takie trochę po bandzie, ale pamiętaj, że nie działasz tak z wszystkimi. Działasz tak z tymi, którzy już cię oszukali albo wręcz mówiąc okradli. Dlatego dlaczego mieć skrupuły, skoro tamta strona w ogóle nie miała. Porozmawiajmy jeszcze o finansowym aspekcie tego całego zamieszania. Podzielimy to na dwie części, czyli zadłużenie i to, co trzeba było wydać, żeby to mieszkanie doprowadzić ponownie do stanu używalności. Jeżeli chodzi o zadłużenie, to tak, cały czerwiec to jest jakieś trzysta pięćdziesiąt złotych. Za lipiec policzyłem tylko za te sześć dni, kiedy faktycznie mieszkali przed ucieczką, ale do tego dochodzi jeszcze prąd z zeszłego miesiąca, więc wyszło w okolicach sześciuset złotych. Czyli łącznie mamy jakieś niecałe dwa tysiące złotych. Jeżeli chodzi o koszty usuwania tych zniszczeń i dokupowania sprzętu, to jest jakieś dwa tysiące dwieście, z czego tysiąc złotych mam kaucji, więc zostaje tysiąc dwieście złotych i łącznie wychodzi na to, że mamy trzy tysiące dwieście złotych. To jest koszt całej tej imprezy. I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Życzę, żeby nikomu się taka historia jak mnie nie przydarzyła. Niech ten najem będzie spokojny, a najemcy niech płacą w terminie. Jeśli się podobało, to zachęcam do polajkowania, zasubskrybowania, opowiedzenia znajomym o kanale i oczywiście do oglądania kolejnych odcinków. A ja się już dzisiaj żegnam i biorę się przede wszystkim do tego, żeby jak najszybciej to mieszkanie ponownie wynająć. Dzięki serdeczne, czuwaj!